Michał i Ewelina zaprosili nas, abyśmy się przyglądali ich pięknej miłości. Piękna taka miłość przy ołtarzu jest, co? To są tak żony siedzą, siedzą pewnie kandydatki na żony i kandydaci na mężów i mężowie siedzą. Tak jak człowiek patrzy na tą chwilę, to jest taka piękna. Taka powinna być. Dobrze, że taka jest, Michał i Ewelina. Dobrze, że taka jest. Ale sami doskonale wiemy, że tak nie jest całe życie. I ten starosta weselny dzisiaj z Ewangelii to jest taki mądry człowiek. On mówi, najpierw człowiek stawia dobre wino na weselu, a jak się napiją, wówczas gorsze. I w tych słowach starosty weselnego jest właśnie zawarta ta prawda. Najpierw tak zaraz świeżutko, to tak fajnie jest w małżeństwie, to takie ładne. Tak jest ze wszystkim, słuchajcie, u nas. Tak jest z samochodem. Najpierw to człowiek sobie i czyści go, i jeździ, prawie że kocha bardziej niż żonę, a później to tam już jak pojeździ z parę lat, to tam już się ogląda, bo ten ma lepszy, tamten ma lepszy. No tak to jest. Tak jest. Na początku cieszy. Tak się śmieją, że tak zawsze było w wojsku. Ja nie byłem w poborze jeszcze obowiązkowym, choć powinienem, ale poszedłem na studia. A tak mówili, że zawsze się wchodziło, to było napisane nad bramą do jednostki. Witamy was. Wchodzisz, odwracasz się, tam mamy was. To trochę tak z małżeństwem czasami wygląda. Ładnie, pięknie, kolorowo, ale po paru latach, jak się już napiją, to i gorsze wino ujdzie, bo nie wiedzą, co piją. Jak już człowiek przeżyje parę lat, kiedyś mi taki facet mówi, księże do cholery, co mnie ksiądz pyta o miłość, 28 lat na liczniku małżeństwa, ksiądz mnie o miłość pyta, pensję oddam, uprane, ugotowane, sprzątnięte, jakiś tam seks się zdarzy i się żyje. No tam jaka miłość, tam przereklamowane. Życie. Tak nie musi być. Michał, Ewelina, tak nie musi być. To wino, które symbolizuje w Ewangelii, symbolizuje radość, piękno waszego życia. To wino, dobre wino, które symbolizuje ten hymn o miłości. Miłość taką jak nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie nosi się pychą, nie? Może być obecna w waszym życiu przez całe życie. Ja was o tym chcę za chwilę zapewnić i powiem wam jak. Oczywiście od was zależy, czy posłuchacie, czy nie. Najczęściej się ludzie nie słuchają księży, także, ale ja swoje zrobię, będę uprzedzał, jakby pan łaskawie to nagrał, to tu później nie wycinać z płyty, to tak sobie posłuchają za 10 lat, że miałem rację. Pierwsze. Wino na weselu w Kanie Galilejskiej było bardzo dobre, bardzo dobre, przez całe wesele. Bardzo dobre, a wesele trwało 7 dni. A Pan Jezus, wiecie, ile wina rozmnożył? Prawie 500 litrów. 800 butelek, jakieś 30 tysięcy, jak lepsze wino by kupić. Duży prezent. Wino na weselu w Kanie Galilejskiej było, bardzo dobre było do końca, ponieważ na tym weselu była Maryja i Jezus. I pierwsza rada moja jest taka. Uda się wam, Michał i Ewelina, pięknie kochać. Naprawdę się uda wam. Jeśli w waszej miłości małżeńskiej będzie obecny Pan Bóg. To się łatwo sprawdza, wiecie, to nie są wielkie słowa. To się wchodzi do kogoś do mieszkania i się patrzy, no dobra, w przedpokoju, nad drzwiami, w takim wyciemnionym przedpokoju wisi krzyżyk, a w pokoju jelenie na rykowisku. Jak w pokoju, w salonie są jelenie na rykowisku, to wiadomo, o czym marzą gospodarze, prawda? Pobożne obrazy do kąta albo gdziekolwiek, bo niemodne, bo nieładne.
To takie proste rzeczy są. Pan Bóg musi być w waszym miejscu, na pierwszym miejscu. W każdym wymiarze. Wypełniania obowiązków swoich. Jak już czasami by nie wiedziała Ewelina, dlaczego masz, nie wiem, gotować temu Michałowi. Nie wiem, czy w ogóle gotujesz, ale jakbyś nie wiedziała, czemu masz gotować, no bo to jeszcze Pan Bóg jest na niebie wysoko, nie? A ty jakbyś już nie chciał chodzić do pracy, albo jakbyś się oglądał za inną panną na chodniku, to Pan Bóg jest jeszcze na niebie. Pan Bóg jest jeszcze na niebie. I trzeba sobie to ciągle przypominać. Trzeba modlić się. Słuchajcie, bardzo wiele małżeństw chrześcijańskich pierwszy, ostatni raz to się modli może razem, jak są na mszy świętej na ślubnym kobiercu. Później nawet i do kościoła czasami nie chodzą razem. A już żeby uklękli w domu i pacierz razem odmówili. Ja mam tą przyjemność, że w tej parafii, gdzie jestem, jestem zapraszany do różnych rodzin z kręgów kościoła domowego na wspólny pacierz do nich na niedzielę. Jeżdżę od rodziny do rodziny, do młodych, czasami ludzi ze stażem 30 lat małżeństwa, którzy klękają ze swoimi dziećmi, wnukami w niedzielę wieczorem, biorą różaniec i razem odmawiają różaniec. A to jest ewenement, to nie jest norma, a powinna być norma. Pierwsze, co może zagwarantować wam miłość, to obecność Pana Boga w waszym życiu. Bo słuchajcie, Ewelina i Michał, ludźmi jesteśmy. Nawet ja się staram być fajnym księdzem i czasami mi nie wyjdzie. A co dopiero fajnym mężem być, albo fajną żoną będziecie się starali, też czasami nie wyjdzie. Jak człowiek zapomni o Panu Bogu, albo, nie daj Panie Boże, jak człowiek ubóstwi współmałżonka, jaka ona cudna, no anioł z nieba, o! A tutaj po miesiącu, jak to brał ślub z księżniczką, a żyje po paru latach z kim? Nie będę mówił. Ale coś tam jaka było na końcu. Ludźmi jesteśmy. Jak człowiek ubóstwi drugiego, a ten drugi zawiedzie, to strasznie boli. Strasznie boli. Jak ojciec, matka wychowają dziecko, najpiękniejsze, najcudowniejsze, ich jedyne, niepowtarzalne, wszystkie naokoło bachory to debile, a on później im pokaże, co o nich myśli. To strasznie boli. Jak się ubóstwi, jak się ubóstwi. Musicie wystrzegać się bałwochwalstwa, choćby poprzez to, że będziecie wierni Panu Bogu w wymiarze moralnym w waszym małżeństwie. I to jest pierwsza lekcja, taka tylko zarysowana. Lekcja druga. Na weselu w Kanie Galilejskiej jest Maryja i Jezus, ale nie wiem, czy byście zauważyli, jak jest opisana ta obecność. To jest w ogóle majstersztyk. To jest dla mnie dowód na natchnienie Pisma Świętego. W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. Kobieta, Maryja, była na weselu. I to była dużo znaczy. Zagląda, interesuje się, wina nie mają. No co w tym weselu? Rasowa kobieta. Rasowa kobieta. Troszczy się, martwi. Była. A Jezus? Zaproszony. Facet przychodzi, zaproszony z kolegami.
Z kolegami. Te proste słowa w Ewangelii pokazują, że mężczyzna i kobieta zupełnie inaczej funkcjonują w rzeczywistości, jaką jest na przykład małżeństwo. Zupełnie inaczej. Waszym wielkim skarbem jest niedopasowanie i różnorodność. Dzisiaj mówią, że trzeba się dopasować, żeby być zgodnym małżeństwem. To jest bzdura. Wszystkie badania psychologiczne, ja jestem terapeutą, prowadzę terapię małżeństw, pokazują, że im większa zgodność, tym szybciej się rozwalają. Właśnie różnorodność, odrębność, odmienność mężczyzny i kobiety jest wielkim skarbem i wielkim darem dla was. I trzeba się tego uczyć. I to ma swoje skutki, nie tylko teoretyczne, Michał. Twoja żona jest kobietą, będzie nosiła życie. Ty zostawisz nasienie i pójdziesz sobie. A ona będzie nosiła i to dziecko będzie w jej łonie rosło, miesiąc, drugi, trzeci, kształtowało się, po 9 miesiącach urodzi się. Tak to wygląda od strony biologicznej. A jak myślisz, jak jest z uczuciami u kobiety? Nie przepuścisz jej przez drzwi w sklepie, a będziecie z koleżankami jej i koleżanki to zobaczą i ona zobaczy, że się uśmiechnęły. Jak myślisz, od razu ci powie? Nie, kobieta jest do noszenia. Miesiąc, dwa, przetrzyma, spłacisz kartę kredytową, za te zakupy to już byłeś, chłopie. A ona, jazda, bo się urodziło, bo dojrzało. I odwrotnie jest znowu Ewelina z facetem. Myślisz, że on będzie pamiętał, że byliście w tym sklepie? Co ty? Albo mu powiesz od razu, a najlepiej to nie wiem. Jak chcesz, słuchaj, tekst, którego nie rozumieją mężczyźni. Jeśli mnie kochasz, to wyrzucaj bieliznę do kosza, do prania. To w ogóle facet nie rozumie takiego tekstu. Jaka jest zależność między kochaniem a wyrzucaniem majtek do kosza? Nie ma żadnej zależności dla mężczyzny. Nie ma. On tego nie rozumie. Napisz kartkę, majtki równa się kosz, powieś na wysokości golenia się Michała. On wysokowaty jest, to ci nie przeszkadzało, nie? Powieś, zatnie się parę razy, pośmieją się w robocie z niego, że nie zdara. Rozumiesz, nie? Wytresuje się. Zupełnie inny sposób funkcjonowania mężczyzny i kobiety. I to jest coś, co jest piękne. I to jest bardzo też ważne, co chcę podkreślić, że wy musicie nauczyć się to pokochać i szanować wzajemnie. Kiedyś na kolędzie taki tekst słyszałem: proszę księdza, my się tak kochamy z moim mężem. Oglądamy te same filmy, seriale, czytamy gazety te same, chodzimy na spacery razem, do kościoła razem. Ja już tak patrzę, a ten chłop tak się kuli, się kuli, się kuli, się kuli, się kuli. Przy tym całej elaboracie tej kobiety, nie? Ja mówię, wie pani, aż nie mam odwagi zapytać się o bieliznę osobistą. Śmiech, chłopa śmiech, pęknął, wyprostował się, taki zadowolony. No nie, nie musisz tak bardzo się kochać. Ewelina, czasami pójdź go z kumplami, Jezus jest z kumplami, nie? Pójdź go z kumplami czasami na piwo raz w tygodniu. No nie może się napić, ale niech tam wali jakiegoś browara, niechaj wrzuci, niech pobędzie z mężczyznami, to wiesz, będziesz miała mężczyznę. I też to jest potrzebne waszym dzieciom. Michał, Ewelina, to jest potrzebne waszym dzieciom. Jeśli wy nie nauczycie się szanować, ty, Michał, nie nauczycie się szanować kobiecości swojej żony, a ty męskości swojego męża, jeśli będziecie poniżali swoją kobiecość albo męskość, jeśli będziecie poniżali sobie wzajemnie ją, a różnie bywa, różnie bywa, to wasze dzieci stracą bardzo wiele.
Idziemy dalej, bo czas leci. Pierwsze gorące danie na 19:30 chyba, tak? Nie wiecie? O, jakie wesele. <laughs> Rodzice wiedzą, żartuję. Kochani, następne. Wino, które jest na weselu w Kanie Galilejskiej, wino staje się obecne, ponieważ Jezus zamienia wodę w wino. W języku biblijnym woda i wino to są dwie różne rzeczy. W ogóle 2000 lat temu nie było lodówek, nie było wody niegazowanej w butelkach, nie było wielu rzeczy 2000 lat temu. Woda, jak się ją przynosiła do domu, to ona tęchła szybko, stała w stągwiach. To był napój ludzi biednych, absolutnie biednych. Woda służyła i dzisiaj służy do rzeczy prostych. Mycia podłóg, garów, gotowania, mycia tyłka, mycia nóg. To już woda. A wino? Wino było czymś szlachetnym w tamtych czasach. Na wino stać było nielicznych ludzi, a na dobre wino tylko bogatych ludzi. Tylko bogatych ludzi. Co ten obraz nam mówi? Otóż ten obraz waszej miłości małżeńskiej mówi taką rzecz, że to, co piękne w waszym życiu, będzie przychodziło przez zwykłe, codzienne, takie powszednie sprawy. Powszednie. Że żeby odkryć piękno małżeństwa, trzeba nauczyć się codzienności, nudzenia się ze sobą, bycia ze sobą, chodzenia do roboty codziennie i wykonywania tego wszystkiego z taką ciermiężną, ale jednak sumienną dokładnością. Tylko i wyłącznie codzienny wysiłek i trud może być przez Pana Boga przemieniony w coś pięknego. W coś pięknego. Zobaczcie, w tej Ewangelii jest powiedziane, że starosta weselny nie wiedział, skąd jest wino, ale słudzy, którzy czerpali, wiedzieli. Trzeba, żeby miłość była piękna, trzeba przyjąć postawę służby. Nie ma nic gorszego, jak mąż i żona, którzy są dobrze zsynchronizowanymi egoistami. To jest najgorsze, co może być, bo miłość jest zupełnie czym innym niż synchronizacją egoistów. Jest gotowością do służby, dawania siebie, obumierania. Takie rachunki wystawiane sobie wzajemnie. Ja tobie ty, to, ty mnie to. To strasznie niszczy miłość. Strasznie niszczy miłość. Słudzy wiedzieli, skąd to wino się wzięło. Jeśli będziecie sobie wzajemnie naprawdę służyć, naprawdę służyć i chcieć to robić, to wam się uda. To Pan Bóg pozwoli wam doświadczyć radości i piękna waszej miłości małżeńskiej. A jak będziecie stawiać żądania, oczekiwania, rachunki wystawiać, może być różnie. Śmialiście się w kancelarii, jak ksiądz pytał, czy nie ma jakiegoś warunku zawarcia małżeństwa, że jak wezmę z tobą ślub, jak mi kupisz tam, nie wiem, RAV4 na przykład, nie? No, śmialiście się, że tak ja mówię, ale tak jest w małżeństwach. Ale w małżeństwach jest tak, jak kiedyś moja taka znajoma powiedziała, dalsza znajoma mówi, a co ty myślisz, że nie umiem sobie załatwić kasy na kosmetyki? 3 dni bez seksu i pyk, jest.
<laughs> Się śmiejecie, to ja nie zmyślam aż tak mocno. Może 3 dni to za dużo, okej, dobra. Tak to trochę wygląda, nie? Trzeba się próbować wyzbywać egoizmu w miłości małżeńskiej. Próbować, to nie jest proste. My z natury jesteśmy egoistami, my chcemy, żeby to wokół nas tańczono, żebyśmy to my byli tym pępkiem świata, nie? Ale próbować walczyć ze swoim egoizmem. Przynajmniej w głowie sobie zagnieździć taką myśl, że w relacji wobec swojego męża, swojej żony, ja mam być tym, który pierwszy chce usłużyć, przyjść z pomocą, a nie czekać i zastanawiać się, kto pierwszy przekroczy granicę. Ostatnia rada, bo znowu już późno. Ostatnia rada. Ewangelia, którą przeczytaliśmy przed chwilą, kończy się stwierdzeniem, że Jezus objawił swoją chwałę, zamieniając wodę w wino, objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Ta ostatnia rada jest taka. Będzie wam niejednokrotnie, Ewelina i Michał, brakowało argumentacji do tego, żeby się wzajemnie kochać. Będzie. Tak, ja wiem, że teraz nie wierzę w to, ale będzie. Otóż ta argumentacja jest zawarta w tym właśnie zdaniu. Wasze życie, wasza miłość, wasze małżeństwo nie jest tylko i wyłącznie dla waszej prywatnej sprawy. To nie jest wasza tylko i wyłącznie prywatna zupełnie rzecz. To jest kwestia objawiania chwały Pana Boga. Ludzie mają prawo, patrząc na chrześcijańskich małżonków, na to, jak chrześcijańscy małżonkowie żyją, mają prawo domyślać się, że żyją tak dzięki obecności Pana Boga w ich życiu. Mają prawo patrzeć na was, uczyć się od was, że Bóg jest. Że Bóg jest. Ja bym sobie życzył tego i tak wam tego życzę, żeby ludzie, wasi znajomi, koledzy, też ludzie z zewnątrz patrzyli na was za ileś tam lat, 20, 30 i pytali, a czemu oni ze sobą wytrzymali? Czemu oni ze sobą są? Czemu oni się tak kochają? Czemu on ciągle po 30 latach trzyma ją za rękę tak, jakby to było, kiedy pierwszy raz ją brał za rękę, aż mu serce drży? Czemu? I żeby odpowiedź ich była jedna, bo oni wierzą w Pana Boga i Pan Bóg jest obecny w ich życiu. Bo po to jest wasze małżeństwo. Nie tylko i wyłącznie dla, to już powiedziałem, prywaty waszej. Ono jest miejscem objawiania chwały Pana Boga. Tego wam życzę. Nagadałem się, trochę było wesoło na kościele, ale to dlatego, że trochę tknąłem pewne nuty i niech będzie. Ja wierzę, Ewelina, Michał, ja wierzę, że to jest absolutnie możliwe. Więcej, jeśli zaprosicie Pana Boga do swojego życia, to jest to najważniejsze, to pierwsze, i będzie realnie obecny, to ja mogę wam przysiąc, że wam się uda. Mogę wam tu przysiąc, jak tu stoję przy ołtarzu w ornacie. Ale czy się posłuchacie, to ja nie wiem. Bóg wie, wasze serca wiedzą. Życzę wam wszystkiego dobrego i zapraszam do podjęcia ceremonii zawarcia małżeństwa.
Kochani, przed chwilą przyjęliście Komunię Świętą w ramach waszej liturgii mszy świętej ślubnej. W tej jest taka pieśń, jak ten chleb, co łączy złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarna. Często sobie przypominajcie słowa tej pieśni, bo taka musi być ta wasza miłość małżeńska. Nie wiem, jakie są najlepsze życzenia w dniu ślubu, ale kiedyś jedna kobieta powiedziała mi, jakie są najgorsze. Ponoć najgorsze brzmią, żebyście się zawsze tak kochali jak dzisiaj. Jutro się obudzicie, może nawet bez kaca, bo to młodzi tutaj za dużo nie wypiją. Pojutrze też się obudzicie i każdy dzień jest inny. I próbujcie każdego dnia uczyć się kochać siebie na nowo. Nie tęsknijcie do chwil, dni minionych. To piękne jest, to tam sobie na regał postawcie. Ale każdego dnia uczcie się siebie kochać. Jeszcze nie wiecie, co znaczy miłość ojca i matki, bo jeszcze ojcem, matką nie jesteście. Nie wiecie, co to jest znaczy miłość dziadka i babci, a daj Boże będziecie. To wszystko jest przed wami. Tego wszystkiego się nauczycie, poczynając od tej chwili, od dzisiaj. Ale uczcie się. Dobrze? Tego wam życzę z całego serca, naprawdę, żebyście każdego dnia uczyli się kochać siebie wzajemnie. Gościom dobrej zabawy. Wina nie zabraknie, pewnie będzie też i dobry bimber stał gdzieś tam przy swojskich. A tu machają z tyłu, że tak. <laughs> Michał, machają, że tak z tyłu. Także słuchajcie, najedźcie się, napijcie. Jutro możecie do kościoła nie iść, chyba że ktoś koniecznie mocno jest pobożny. Byliście przy Wigilii mszy niedzieli, więc macie obowiązek niedzielny spełniony. Uszanujcie młodych, objedzcie ich, dobrze opijcie i otańcujcie, dobrze otańczcie. Dobrego wieczoru wszystkim razem z Bożym Błogosławieństwem. Cieszę się, Michale i Ewelino, że mogłem brać udział w tej waszej radosnej chwili. Mam nadzieję, że taka jest, także trochę dzięki mojej obecności. Niech Boże błogosławieństwo wam towarzyszy. Uklęknijcie, nowożeńcy.